Dzisiaj internet, słuchajcie, wpadł do radia. To coraz częściej się zdarza. Zresztą radio ostatnio zadebiutowało w internecie, więc zdążyliśmy poznać już kilku nowych znajomych. Julka Żugaj z Team X dzisiaj z nami. Witaj w R M F Maxxx.
Cześć wszystkim, bardzo miło was poznać, was nie widzieć, bo nie widzimy się, ale bardzo miło mi jest tutaj być. Mam nadzieję, że dobrze nam się będzie rozmawiało, bo to mój pierwszy raz w radiu, tak jak przed chwilą powiedziałaś, internet zawitał do radia. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie.
Ja myślę, że pójdzie ci znakomicie. Zresztą, tak jak wspominałam, gdybyśmy się zamieniły rolami, to znaczy gdybym to ja miała śmigać na TikToku, pewnie nie poszłoby mi najlepiej, ale w tę drugą stronę jest o tyle łatwiej, że faktycznie chciałam powiedzieć, nas nie widać, ale jednak nas trochę widać. Słychać nas i widać w Showmaxie. Julka jest dzisiaj um, gościnią, gwiazdą naszego Showmaxa, przede wszystkim dlatego, że zostałaś ambasadorką naszej akcji, która nazywa się bardzo spektakularnie Glamour Toujours i projektujemy kamizelki. Jak się z tym czujesz?
Tak, zostałam jurorką, będę wybierała trzy kamizelki. Czuję się z tym świetnie, tak szczerze mówiąc, to w ogóle pierwszy raz jestem w takiej roli, w sensie nigdy nie byłam w żadnym konkursie jurorką, czuję się mega wyróżniona, ale też bardzo się cieszę, bo ja mam bardzo fajny kontakt z moimi fanami i wiem, że oni się super zaangażują w tą akcję i może to nas jeszcze bardziej zbliżyć do siebie, a przy okazji robimy coś no naprawdę dobrego, bo noszenie odblaskowych kamizelek jest turbo ważne i jak najbardziej chciałabym moich widzów do tego zachęcać.
No właśnie, powiedz mi, czy mm, wśród y, takiego młodszego grona noszenie odblasków jest uważane trochę za obciach? Bo do pewnego momentu, na przykład ja pamiętam, że y, uważałam mm, odblaski za coś, co tak naprawdę noszą, nie wiem, starsze panie gdzieś tam na drodze, idąc ze swoim koszyczkiem z zakupami.
Może nie obciach, bo wydaje mi się, że nikt nie byłby obrażany czy hejtowany za to, że nosi kamizelkę, ale jest to dziwne, w sensie niespotykane po prostu. Ja nie widziałam, żeby ktoś z moich znajomych czy z moich widzów nosił kamizelkę i wydaje mi się, że właśnie teraz jest najlepszy czas, żeby to zmienić, bo no, tak jak mówiłam, to jest turbo ważne i bardzo bym chciała was zachęcić, żebyście zaprojektowali swoje kamizelki, bo będzie, możecie wyglądać i fajnie, i być bezpieczni.
Do tego będziemy gorąco was zachęcać. Dołączcie do naszej akcji na r m f max kropka p l. Powiedz mi, co taka kamizelka będzie musiała mieć, żeby zwrócić twoją uwagę, no bo to ty wybierasz i to twoje serce ten projekt musi skraść.
Zastanawiałam się nad tym, już szczerze mówiąc, że jak w ogóle będę mogła wybrać trzy kamizelki spośród tylu zgłoszeń, które zapewne e, będą. I zastanawiałam się, co musi mieć taka, taka kamizelka i wydaje mi się, że no ciężko to określić, w sensie nie chciałabym dawać instrukcji, jak macie stworzyć swoje kamizelki, ale chciałabym zobaczyć po prostu tak, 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 taką iskierkę może w tym, że ktoś naprawdę robił to i to jest jego projekt i po prostu zobaczyć, że włożył w to e, całego siebie. I wydaje mi się, że na projektach będzie to widać. Jak ktoś zrobi to naprawdę z, z taką chęcią e, i zrobi coś, co mu się będzie po prostu podobać, więc będę szukała takich perełek po prostu Nie, myślę, że nie musi mieć jakiegoś odpowiedniego koloru, czy jakichś odpowiednich naszywek, które mi się najbardziej podobają. Po prostu musi przykuć moją uwagę.
To ja tutaj zdradzę tajemnicę, słuchajcie. Mamy taki oto tutaj, e, można powiedzieć, zeszyt z projektami tych kamizelek. Już wcześniej trochę dowiedzieliśmy się, e, jak one oczywiście będą wyglądać. To są różne modele i moje pytanie jest takie, bo tutaj są różne, są takie e, mocno, powiedziałabym, e, alternatywne dla...
Niestandardowe. Ja się w ogóle tego nie spodziewałam, bo ja myślałam, że w kroju to będzie zwykła kamizelka.
Tak.
Po prostu może będzie miała jakiś różny kolor czy naszywki.
Mhm.
No i nie spodziewałam się, że one będą tak szalone, ale to świetnie, bo te projekty praktycznie niczym nie przypominają takiej standardowej kamizelki. I to jest właśnie super, że możemy tak wyszaleć się po prostu i, i, i wybrać taki swój projekt. Tam widziałam, że nawet z kapturem jest jedna.
No właśnie chciałam cię zapytać, która jest twoją ulubioną, tylko y, chciałam pokazać wszystkie. Są też takie z takimi frędzlami, zamkami.
Tak, no. Są naprawdę mocno, mocno fajne.
I rozumiem, że
Mi się najbardziej chyba właśnie ta z kapturem podoba, tak szczerze mówiąc.
jest chyba najbardziej na czasie.
Fajne będzie teraz właśnie tak na jesień, zimę, żeby sobie zarzucić ten kaptur. Boże, super wygląda. Jaram się totalnie.
Zostańcie projektami w, projektantami w R M F Max i zróbcie swój projekt, tak miałam powiedzieć. E, sprawdźcie, sprawdźcie też, żeby kamizelki stały się w końcu czymś, co tak naprawdę jest ubierane nie tylko ze względu na to, że jest modnym elementem garderoby, ale też dodaje nam naprawdę dużo bezpieczeństwa. Za oknami jest ciemno, jest szaro, e, piesi są naprawdę kiepsko widoczni, wystarczy przyjrzeć się im jadąc samochodem, więc zmieniamy to w R M F Max razem z Julką. A dzisiejszy Showmaxx to też okazja, żeby Julkę jeszcze lepiej poznać. Znamy cię z Teamu X. Powiedz mi, co jest takim twoim, takim twoim talentem, taką twoją smykałką w teamie, która sprawia, że dodajesz, jakby dopełniasz całą tą ekipę?
Mhm. Jeśli chodzi o to, czym się wyróżniam, taką moją najmocniejszą stronę, e, to wydaje mi się, że jest to taniec, bo ja od dziecka e, tańczę i staram się jak najwięcej tego mm, wplątać to po prostu gdzieś w nasz content czy w odcinki. E, ostatnio nagrywałam odcinek, że cały dzień ze mną, więc zebrałam widzów też na mój trening taneczny. E, I na przykład w teledyskach, bo tworzymy też piosenki, bardzo często właśnie z Moniką, moją przyjaciółką, która też jest w teamie, e, wymyślamy sobie jakieś różne choreografie, które chcemy gdzieś e, wpleść w teledysk i to jest takie coś, co staram się dawać jak najmocniej od siebie. E, A taką drugą rzeczą, która już nie do końca jest moim talentem <laughs> może, ale w teamie pełnię, pełnię rolę takiej mamy <laughs> trochę po prostu.
Co to znaczy?
Tak szczerze mówiąc, bo jestem bardzo dobrze zorganizowana i wydaje mi się, że mam doświadczenie w takich dorosłych sprawach, <laughs> jak dziwnie to nie brzmi. Czyli na przykład jak jechaliśmy razem na wycieczkę na Malediwy, to niektórzy musieli wyrobić paszport i po prostu ciężko im było, no bo większość z nich dopiero się wyprowadziła z domu rodzinnego po raz pierwszy i byli trochę w tym zagubieni i ja ich wszystkich wzięłam, zabrałam ze sobą jak taka mama.
Też ja pierwsza zawsze idę spać na imprezach. I, i właśnie wszyscy się śmieją, że jestem taką mamą teamowską.
Gotujesz im? Przypominasz, żeby zjedli śniadanie?
Nie, nie, akurat gotować nie potrafię totalnie. To jest moja, to bym powiedziała, że to jest moja najgorsza strona akurat. Totalnie nie umiem, nie mam zdolności manualnych, nie potrafię rysować, malować i wszystkiego innego takiego. I nie potrafię gotować i w ogóle nie mam w tym doświadczenia i jak zawsze próbuję, to coś się dzieje nie tak. Mogę opowiedzieć taką anegdotkę, bo ja nie wiem, po prostu może coś jest ze mną nie tak, ale próbowałam kiedyś ugotować ryż. <laughs> Słuchajcie.
<laughs> Dobrze się zaczyna.
I on mi kipiał. <laughs> I ja myślałam, no bo na opakowaniu pisało, że siedem minut. No to on mi kipiał i ja mówię, dobra, no jeszcze pięć minut. I tak zostawiłam i on kipiał. I nie pomyślałam, nie wpadło mi do głowy to, że mogę na przykład zmniejszyć ogień. I on tak kipiał, ja byłam <laughs> sama w domu. I to mi się rozlewało, ja to tak wycierałam <laughs> tylko dookoła. Ale jestem w tym tragiczna, naprawdę zawsze coś odwalę w tej kuchni, więc nawet nie podejmuję się już tego.
Powiedz mi, czy z tego ryżu coś wyszło, poza tym, że ryż wyszedł z garnka?
W sensie ryż był nawet smaczny, ale tyle sprzątania przy tym było. Mówię, jak ludzie gotują w ogóle, to jest tyle, taka afera dookoła tego. I oni co, tak stoją i wycierają to cały czas?
Słuchaj, powiem ci, no wszystko tak się gotuje. Makaron też ci tak kipi, zupa też ci tak kipi, dlatego trzeba jej zrobić więcej, żeby ci jeszcze trochę na dnie zostało.
<laughs> Dokładnie. A z zupą to już by w ogóle była masakra, jakby się tak wylewała.
Dawaj. A, aha, czyli zupę też gotowałaś?
E, nie. <laughs> Nie podjęłam się tego.
Okej. Okay. Już wiemy, kto w takim razie, powiedz nam tylko jeszcze, kto w takim razie zajmuje się gotowaniem u was.
U nas y, różnie to bywa, bo my już ogólnie rok y, mieszkamy w Teamie X i bywało różnie. Na początku próbowaliśmy z cateringiem, jednak y, trochę nam to nie wyszło. E, część jedzenia też jest jakby potrzebna do odcinków, bo na przykład jedziemy testować jakąś restaurację albo robimy sobie wspólnego grilla do odcinka, więc tam jakby zazwyczaj Leksiu <laughs> się tym zajmuje, jeśli robimy grilla. E, Potem był taki okres, gdzie w sumie cały czas zamawialiśmy po prostu jedzenie. Ca- ciągle zamawiane było. Ja też chciałam troszkę od tego odejść, bo już w pewnym momencie zrobiło się bardzo niezdrowo. E, a teraz mamy po prostu dziewczynę, która nam gotuje. W sensie gotuje rano jedzenie dla nas i potem nam przywozi w pudełkach i to jest jak na razie najlepsze rozwiązanie, bo ona je przywozi i ono jest jeszcze ciepłe i takie fajne, więc no, super.
I nic nie kipi.
I nic nie kipi.
Powiedz mi, jak w ogóle się mieszka w takim domu? Zastanawiałam się, czy ty w ogóle na przykład pamiętasz takie czasy. Myślę, że nie pamiętasz czasów Big Brothera, takich pierwszych edycji. Czy byłaś wtedy małą dziewczynką?
E, Byłam mała jeszcze y, i o tych pierwszych tylko słyszałam gdzieś y, właśnie jak rodzice rozmawiali, y, czy, czy dziadkowie.
Mhm.
Teraz była ta y, nowa edycja Big Brothera, ale szczerze mówiąc nie śledziłam. Ale nasz dom jest trochę inny, bo my nie mamy tych kamer przez dwadzieścia cztery godziny. My mamy czas, kiedy nagrywamy odcinek, też mamy powiedziane, kiedy kamera jest włączona, że hej, teraz jest włączona, teraz nagrywamy.
Mhm. Mhm.
Więc mamy Trochę prywatności, chciałam powiedzieć dużo, ale nie mamy jej dużo <laughs> tak naprawdę. Ale mamy tą prywatność, gdzie, gdzie możemy swobodnie na przykład między sobą porozmawiać albo nawet się pokłócić, bo takie rzeczy też się zdarzają, wiadomo, jak mieszkamy wszyscy razem w domu. Ale szczerze mówiąc, im dłużej się ze sobą mieszka, paradoksalnie, tym lepiej. Bo jednak moim zdaniem człowieka trzeba poznać, trzeba wiedzieć, jak z nim rozmawiać, jak się dogadywać, trzeba poznać, jakie ma zwyczaje. I no już teraz prawie jest rok, jak mieszkamy razem i już praktycznie w ogóle nie ma żadnych spięć między nami. One pojawiały się na samym początku o takie totalne głupoty, czyli o, ktoś tutaj po sobie nie posprzątał patelni z palnika, a ktoś tutaj rozwiesił pranie, a ktoś zajął pralkę, a kto mi wziął mój płyn do prania <laughs> i inne takie. Więc były takie małe sprzeczki o to, ale czym dłużej ze sobą mieszkamy, tym jest naprawdę du- dużo jest lepiej niż było na początku.
A co najbardziej lubisz w waszym składzie? Bo na pewno macie, właśnie, kiedy wyłączają się kamery, na pewno macie trochę, mam wrażenie, inny sposób traktowania się wzajemnie, bo możecie być trochę bardziej naturalni, swobodni, prawda?
Swobodni troszkę, tak, no.
Co w sobie e, lubicie najbardziej jako team, którego my nie znamy?
Tak szczerze mówiąc, to w naszej grupie najbardziej lubię to, że jesteśmy tak różo- różnorodni. Ja nigdy w życiu bym się nie, nie spodziewała, że można wziąć grupę ośmiu osób i oni będą zupełnie od siebie, każdy pojedynczy od siebie będą zupełnie różni. Ale to jest super, bo mimo tego, że mamy na przykład różne podejścia do jakichś spraw, różne opinie i mimo tego, że właśnie gdzieś te dyskusje, czy czasem nawet sprzeczki powstają, to wiem, że mogę na nich wszystkich liczyć, że za mną stoją i gdyby coś się działo, to oni po prostu, aż mi się zachciało płakać trochę, jak o tym mówię.
Śmiało, mamy gdzieś chusteczki, na pewno znajdziemy.
<laughs> E, że zawsze będą mieli, będą, zaopiekują się mną, jakby się coś działo i że mogę na nich liczyć. To jest super w tej grupie, bo my też trochę byliśmy takim projektem, który został zlepiony z różnych osób, bo praktycznie nie znaliśmy się wcześniej. Ja większości ludzi z naszego projektu nie znałam, dopóki z nimi nie zamieszkałam.
Mhm.
E, co jest dziwne, ale po tym roku właśnie, jak tutaj już e, jesteśmy razem, śmiało mogę nazwać ich wszystkich moimi przyjaciółmi, no bo spędzamy ze sobą praktycznie dwanaście godzin dziennie cały czas w jednym domu, bo tam te dwanaście to śpimy <laughs> zresztą. E, ale no naprawdę się cieszę, że, że tak to się wszystko potoczyło, że tak się wszyscy dogadujemy i że udało nam się, bo to też jest wyczyn, wytrzymać ze sobą ten rok.
To prawda i to jest piękne podsumowanie. A kiedy wam mija dokładnie ten rok?
trzynastego grudnia. W sensie już y, rok, w sensie inaczej, <laughs> bo trzynastego grudnia zaczęliśmy nagrywać, ale wprowadziliśmy się do domu już wcześniej i to były różne daty, bo niektórzy się wprowadzili troszkę wcześniej, inni troszkę później.
Mhm.
Mamy teraz czwartego listopada, więc myślę, że ja jakoś na przestrzeni właśnie listopada to będzie rok, kiedy ja się wprowadziłam do domu X.
Czy planowane są jakieś urodziny?
Mamy trzynastego grudnia koncert w Bydgoszczy i mamy tam taką małą niespodziankę zaplanowaną, jako że to będzie właśnie rocznica naszego kanału, ale jeszcze nic nie będę zdradzać.
Zamykamy buzię na kłódkę i trzymamy tę tajemnicę, podobnie jak tajemnicą jest nadal to, kto zdobędzie tę główną nagrodę w naszym konkursie, w którym projektujecie kamizelki. Przypominam, Julka te kamizelki będzie przeglądała, będzie je oceniała. Nasi słuchacze, czyli wy również będziecie mogli decydować o tym, która kamizelka najbardziej podoba się wam. Ja jeszcze chcę wrócić na chwilę do, do, do waszego domu. Czy są takie rzeczy, czy są takie rzeczy, takie, takie pasje na przykład, oprócz mody, która też sprowadziła cię tutaj do R M F Maxxx, którymi chcesz swoich obserwujących, których jest naprawdę dużo, <laughs> zarażać?
Przede wszystkim wydaje mi się, że właśnie jest to taniec, o którym już wcześniej wspominałam. Bardzo e, często staram się pokazywać, że jestem na treningu. E, chciałabym też zacząć robić to troszkę bardziej profesjonalnie, takie specjalne nagrywki e, taneczne dodawać do siebie, takie bardziej artystyczne może nawet, na, na kanał, czy na Instagrama, czy na TikToka. E, I tym najbardziej chciałabym się dzielić, bo, bo to jest moja pasja od dziecka i ja wiem, jak to u mnie wyglądało, jak byłam w grupie ludzi, którzy mieli tą samą pasję co ja. Co tydzień się spotykaliśmy. Ja do, do mojej szkoły tańca to przyjeżdżałam cztery godziny wcześniej przed zajęciami, żeby po prostu posiedzieć tam i pospotykać się i porozmawiać z ludźmi. Poznałam też moich przyjaciół, z którymi kontakt mam tak naprawdę do teraz, a już w tej grupie e, no nie tańczę już parę dobrych lat. Więc chciałabym zachęcić moich widzów do tego, żeby uczestniczyli w zajęciach tanecznych, bo u mnie się to naprawdę super sprawdziło i mam wspaniałe z tym wspomnienia i, i przyjaciół właśnie też, więc chciałabym na pewno zachęcać ich do tego. Dodatkowo może nie pasję, ale staram się przekazywać wartości e, ważne moim obserwatorom, takie właśnie jak rodzina, żeby doceniali małe rzeczy, że nawet jeśli teraz jest gorszy okres, e, to zawsze po burzy wyjdzie słońce i żeby się nie łamali, tylko po prostu szli przed siebie i patrzyli mm, takim pozytywnym po prostu.
Jesteś takim słoneczkiem trochę. Co nawet dzisiaj widać.
<laughs> Może tak. Może trochę tak. I, i, I właśnie tak staram się też im dawać trochę wsparcia ode mnie, mimo to, że tak jak powiedziałaś, jest już ich teraz całkiem sporo i nie daję rady im wszystkim odpisywać, to mówiąc właśnie na Instastory, czy gdzieś tam do nich, staram się ich bardzo doceniać i, i, i wspierać tak ogólnikowo, że, że właśnie, że może nie na konkretny problem odpowiadać danej osoby, ale dawać im trochę takiego ciepła może ode mnie.
A co jest największym takim wyzwaniem dla ciebie jako influencerki?
Jezu, ile tego jest? <laughs> No jest dużo, dużo wyzwań. E, Przede wszystkim starać się właśnie cały czas być pozytywną. To jest też coś, z czym ja troszkę walczę, szczerze mówiąc, bo Chcę pokazywać, że życie jest fajne, że życie jest pozytywne, żeby patrzeć właśnie tak pozytywnie, ale z drugiej strony nie chcę też udawać, że moje życie jest idealne i ja cały czas się śmieję i cały czas jest super, bo są też gorsze momenty i chcę też uczyć widzów, że te momenty są, te momenty będą i nic się nie dzieje takiego złego, że one są, bo każdy może mieć gorszy dzień i, i to jest całkowicie normalne i może tak być. I właśnie starałam się właśnie, i to było dla mnie wyzwanie, żeby nie pokazywać tych takich gorszych momentów, chociaż czasami są takie, których nie da się uniknąć, bo na przykład jak jest gorszy moment z innym influencerem albo jakaś kłótnia, no to czasami to wyjdzie do internetu i to, to jest też ciężkie, taka natychmiastowa reakcja na to, co się dzieje i tak, żeby wyjść też z twarzą i wyjść właśnie też pozytywnie na tym wszystkim, to jest chyba taka moja największa obawa jako influencerki, że po prostu kiedyś stanie się tak, że ktoś na mnie wyciągnie jakieś takie brudy, że tak powiem, ale, albo jakiś konflikt prywatny i, i będę musiała się z tego tłumaczyć, chociaż tak wcale nie chciałam. No to jest też wyzwanie, że nie ma prywatności na pewno, to jest właśnie związane z tym poprzednim, że my mieszkając razem i spotykając się głównie, ogólnie otaczając się influencerami, nigdy nie wiadomo, jakie kto ma intencje. I to jest bardzo ciężkie w naszym środowisku, że poznajemy osoby, otwieramy się przed nimi, a potem się okazuje, że ktoś nagrywa rozmowę albo coś takiego.
Naprawdę takie rzeczy się zdarzają.
Zdarzają się naprawdę. I, i to jest takie wyzwanie, żeby może po prostu nie zwariować w tym, w tym wszystkim, tylko dalej zostać sobą.
Do tego ci bardzo, Julka, życzę. Ale zanim się pożegnamy, to w naszym programie jest coś takiego jak Google Game.
Dziękuję.
Dlatego ja teraz otwaram e, Google i wpisuję.
O nie, ja nie wiem, co to jest.
Już ci wytłumaczę. Polega to na tym, że ty odpowiadasz na pytania, które twoi fani najczęściej zadają na twój temat w internecie. Masz jedną szansę i możesz powiedzieć pomidor.
Uuu.
Uwaga, wpisuję.
O nie, <laughs> ja się stresuję.
Uwaga, Julia Żugaj, wiek. Czy to jest fajny wiek?
<laughs> Julia Żugaj, w sensie ile mam lat, mam odpowiedzieć?
Możesz odpowiedzieć, ile masz lat, ale możesz też odpowiedzieć, czy to jest fajny wiek.
Fajny wiek, mój wiek?
Dla ciebie, tak. Mhm.
To jest fajny wiek, w sensie, no jestem młoda, <laughs> szaleję jeszcze. Ogólnie trochę a propos jeszcze wieku, może dlatego to wy, wyskoczyło jako pierwsze, ponieważ co do mojego wieku jest taka trochę batalia w internecie, w internecie, bo ja nigdy nie kryłam, że jestem rocznik dwutysięczny i że mam dwadzieścia jeden lat, za chwilę dwadzieścia dwa rocznikowo, ale jakieś takie jest przeświadczenie, że ja jestem rocznik dziewięćdziesiąt dziewięć i bardzo dużo na przykład portali e, jakichś takich plotkarskich podaje też mój wiek jako dwadzieścia dwa lata, chociaż mam jeszcze dwadzieścia jeden. Jakaś taka plotka powstała, więc może dlatego to tak wyskoczyło. Ale dementuję, mam dwadzieścia jeden lat, rocznik zero zero i bardzo fajnie jest mieć dwadzieścia jeden lat.
Potwierdzone informacje tylko w R M F Maxxx. I kolejne pytanie w internecie, które jest najczęściej wyszukiwane, to Julia Żugaj bez makijażu. I w R M F Maxxx jakby chcemy powiedzieć, że my tutaj w radiu też pracujemy bez makijażu, bo nas na szczęście bardzo często nie widać. I generalnie w chodzeniu bez makijażu nie ma nic złego, prawda? Pytanie tylko, czy to, że ty jesteś cały czas jakby widoczna, że ty cały czas masz styczność, styczność z telefonem, sprawia, że czujesz taką wewnętrzną presję, żeby, nie wiem, dzisiaj zrobić sobie lepsze włosy, żeby się pomalować, żeby po prostu wyglądać dobrze w tym obiektywie.
W ogóle nie czuję takiej presji. E, wydaje mi się, że też to wyskoczyło tam, dlatego że ja jeszcze niedawno miałam bardzo duży problem z trądzikiem. I ja e, z tym problemem normalnie dzieliłam się z widzami, pokazywałam progres, e, chodziłam bez makijażu bardzo często, żeby też pokazać moim widzom, że jeśli się ma trądzik, to nie trzeba go zakrywać. Można wyjść do galerii, można wyjść na miasto, do jakiejś restauracji i wcale nie trzeba się malować. I ja bardzo często to pokazywałam. I pokazywałam to właśnie też na moim Instastory, więc ja bardzo często w tym okresie chodziłam bez makijażu. E, teraz już właśnie udało mi się zaleczyć ten trądzik. Mam jeszcze blizny, których teraz nie widać, bo mam makijaż. E, Ale no bardzo, bardzo często się pokazywałam, nawet z takimi dużymi zmianami się pokazywałam, które nawet się zastanawiałam, czy, czy chcę, bo, bo mogły być niesmaczne dla kogoś. Były t- taki duży miałam problem wtedy. Ale pokazywałam wszystko tak, jak jest po prostu i, i cieszę się w sumie z tego. Bardzo dużo wsparcia też dostałam wtedy od widzów i też dużo ludzi mi pisało, że, że właśnie im pomogłam, że, że potrafili pokochać siebie, przez to, że zobaczyli, że mimo tego, że mam trądzik, to bardzo ładnie wyglądam i nie wstydzę się wyjść i pokazuję to i dałam odwagę troszkę moim widzom, żeby oni też tak robili.
Super, że to robisz, naprawdę. Bardzo dziękuję w imieniu wszystkich, którym takie, takie stories, takie zdjęcia i takie komunikaty są potrzebne. Ostatnie hasło wyszukiwane najczęściej w Google'ach na twój temat. Julia Żugaj, Instagram. Instagram czy TikTok i dlaczego?
Oj, najgorsze pytanie. Jeszcze rok temu powiedziałabym, że na pewno TikTok, bo ja też, moja kariera zaczęła się jeszcze wtedy na Musical.ly, potem już na TikToku i to była platforma, w której ja czułam się jak ryba w wodzie po prostu. Ja na bieżąco oglądam TikToka, znam wszystkie trendy, wiem co nagrać. E, mam też taką trochę smykałkę do tego, bo bardzo często jak widzę jakiś filmik, to od razu mi mam tysiąc pomysłów w głowie, jak ja bym to nagrała, jakbym zmieniła, jakbym to odniosła do siebie, a może tu do czegoś nawiązała, albo tu. Ale odkąd dołączyłam do teamu, tak polubiłam Instagrama, bo na TikToku tak średnio jest z kontaktem z widzami, no bo nagrywa się jakieś trendy, e, jakieś taneczne, jakieś vlogi i tak nie za dużo się rozmawia z widzem. I też tam jest taka zakładka dla ciebie, że ja na przykład nagrywając TikToka nie wiem, czy ja trafię tylko do moich odbiorców, czy do jakiejś szerszej puli, bo akurat y, ten TikTok wpadnie w tą zakładkę.
Mhm.
I zawsze mam właśnie takie, czy, czy się zwracać, oj, przepraszam, <laughs> czy się zwracać tak do moich widzów, czy do jakiegoś większego ogółu. A na Instagramie właśnie zbudowałam sobie super relacje z widzami i na Instastory zwłaszcza, to jest mój po prostu ulubione na, na świecie, że właśnie rozmawiam z nimi, pokazuję. Tam jest też opcja ankiety, więc oni dają mi też swój feedback. Bardzo często przeglądam wiadomości na Instagramie e, od widzów, co piszą, e, jakie mają sprawy dla mnie, czy chcą, żebym poruszyła jakiś temat. No i też ostatnio bardzo się zaangażowałam w post na Instagramie, bo zaczęłam się umawiać na sesje zdjęciowe. I tak też trochę mi to pomogło w takiej pewności siebie, że, że pokochałam siebie, po, polubiłam to, jak wyglądam. No i nie wiem, ciężko by mi było teraz odpowiedzieć, ale jakbym... Wydaje mi się, że teraz wybrałem Instagrama mimo wszystko.
Jednak Instagram.
Mhm.
No to zapraszamy w takim razie i na Instagram Julii, i na Instagram R M F Maxxx. Tam jeszcze więcej kontentu z tego wywiadu, tam jeszcze więcej przede wszystkim kamizelek. Myślę, że warto nas podglądać, warto oglądać projekty innych i warto wziąć udział, bo nagrody są naprawdę fenomenalne. Julka, bardzo ci dziękuję, że z nami byłaś i chyba uciekasz na nagrania.
Dziękuję bardzo. Tak.
Do zobaczenia, widzimy się we vlogu.
Do zobaczenia, nie mogę się doczekać, aż zobaczę wasze projekty.
Hity na maksa.